Co mówić, jak mam żyć, w co wierzyć i co myśleć, co jest dobre, a co złe, no i zawsze lepiej milczeć. Robię to, co chcę, to, w czym jestem mistrzem. Pierdolę policję i jebię system. Interes publiczny przerobili w biznes. Ustawy przychodzą, kiedy naród przyśnie. Cenzurę nałożą, tego się nie wytnie. 3style KASSEL, nie gierki polityczne.
Łamana konstytucja, kiedyś w Polsce rewolucja. W systemie biurokracja, chujowy rząd, mamy racja. Ta nowa populacja, dość mam chujowego chamstwa i skurwiałego kłamstwa bez kitu, ej!
Sędzina stara kurwa przybija wyroki, choć mocno się rumieni, gdy wspomina Jarocin. Rzucone pomówienia biorą za dowody ważne statystyki, chuja ich obchodzisz, jak ty mam prawo żyć. Wolności każdy oddech, to dał ci prawo bić, zabierać komuś słońce. Latasz w dobrej grupie, to zawsze dzieciak konkret. Nie poradzisz nic, światem rządzą pieniądze.
Coś tu kurwa się nie zgadza, jak drobne w mej kieszeni, to zjebana ich zasada. Oni ustawiają prawa według siebie. Ktoś z przerażenia znów wkłada ręce w ziemię. Historia naszego narodu, chyba jej nie znają. Pisiory polską ziemię od lat kurwy ją sprzedają. Za kasę podatnikach w limuzinach się bujają. Coś wam kurwa powiem, odsunąć od koryta i niech wypierdalają błazny. Raczej każdy Polak w Polsce ważny.